Nie biegam, nie trzymam się za zegarek. Odpoczywam sobie na, myślę, zasłużonej emeryturze, ale oczywiście cały czas zajmuję się twórczością różnego rodzaju. Przede wszystkim zgodnie z wykształceniem, ponieważ jestem plastykiem, zajmuję się dalej twórczością plastyczną, ale udało mi się połączyć pisanie właśnie z twórczością plastyczną i tu pokazuję akurat fragment mojej pasteli na okładce mojego tomiku poetyckiego, który w 2009 roku, wygrywając konkurs, mam wydrukowany.
My zapraszamy, żeby się u nas wystawić.
Dziękuję bardzo.
Ja jeszcze dodam, bo Teresa jest bardzo skromna, więc mało mówi. Właściwie zawsze ją podziwiałam z boku, ale od czasu, kiedy przeszła na emeryturę, po prostu rozkwitła twórczo w sposób nieprawdopodobny. Stała się znaną i wziętą autorką, plastyczką, malarką mandali. Jak to wygląda? Myślę, będziecie mogli Państwo podziwiać, bo kierowniczka Ania obiecała, że na jesień Teresa Pawłowska będzie miała tutaj w Domu Kultury wystawę.
O tym pani Teresa jeszcze nie wie.
Jeszcze nie wie. <laughs> Ale proszę Państwa, mówię o tym wszystkim, bo na poprzednim, kiedy wręczaliśmy nagrody w poprzedniej sali, mówiłam o tym, jak wydać książkę poetycką. Wspomniałam, że warto się czasami sprężyć i jednak swój dorobek wydać w postaci książki. Jest jeszcze inny sposób, niekoniecznie za własne pieniądze. Teresa Pawłowska wygrała konkurs, w którym główną nagrodą było wydanie książki. To jest właśnie efekt. Ta książka, którą trzyma w ręce. Gratuluję. To następny. Proszę.
Ja 9 lat temu się rozpoczął tak konkurs? 10. To ja wzięłam udział po raz pierwszy 9 lat temu. Tak po prostu, że powiem z marszu. I otrzymałam wyróżnienie ten pierwszy raz. I już potem sobie mówię, już nie będę pisała, ale tutaj pani kierownik mnie zmobilizowała. Powiedziała: pani Małgorzato, pani musi pisać. No więc piszę. W ubiegłym roku nie brałam udziału, ale inne lata po prostu po kolei i zawsze otrzymywałam nagrody, z czego się bardzo cieszę, a najłatwiej mi się pisze po prostu gwarą. I myślę, że Państwu też się bardzo podoba. <laughs> I pani juror tutaj też jest zachwycona nieraz, prawda?
Tak. Dosłownie zachwycona, ponieważ ja jestem tak zwaną gorolicą i Ślązaczką w pierwszym pokoleniu. Znam gwarę śląską, ale kiedy próbuję nią mówić, to prawdziwi Ślązacy od razu się orientują, że nie mam czegoś, co jest najważniejsze, intonacji i akcentu.
A pani zawsze na konkursach czytała swoje wiersze, no i to było czuć, że to jest prawdziwa śląskość.
Bardzo się cieszę i myślę, że jeszcze nadal będę się produkowała. <laughs> Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo, Roma Jego.
Dzień dobry. Ja jestem średnio przygotowana, bo bardzo się spieszyłam do Państwa. Z Mikołowa jest kawałek, ale myślę, że niektórzy Państwo mają jeszcze dalej. Ja zostałam tutaj wyróżniona również na konkursie poetyckim i muszę powiedzieć, że usiłowałam sobie znaleźć ten tomik, w którym te wiersze nagrodzone były, ale niestety tych półek jest już trochę, obrosły w książki i nie dokopałam się, ale obiecuję, że znajdę. Od tego czasu musiałabym powiedzieć tak, że dało mi to i ten konkurs tutaj u Państwa, i te konkursy literackie, w których człowiek zostaje dostrzeżony i nagrodzony, daje taki power do dalszej twórczości, do pisania. Ja od tego czasu dorobiłam się 4 tomików poetyckich i już mi się coś tam zbiera, jeżeli chodzi o wiersze na czwarty tomik. Mam nadzieję, że również laureaci tegorocznego konkursu dostaną takiego ognia, takiego szwungu, że będzie im się z radością pisało. I na pewno dzielenie się wierszami jest sprawą bardzo radosną, nawet jeżeli te wiersze czasem są smutne i filozoficzne. Myślę, że fajnie jest, że nas ktoś czyta, że nas ktoś usiłuje zrozumieć. I ten, kto czyta, również ma frajdę. Także dziękuję Państwu bardzo.
Dziękujemy również. Autorka 4 wierszy, Roma Jego, 4 tomików wierszy.
Ja tylko chciałam powiedzieć, że autorzy, którzy zostali nagrodzeni w tej edycji, otrzymali również jako podarunek od Domu Kultury tomik pani wierszy Wieczór w kocim futrze. Także dostaną na pewno szwungu.
Proszę bardzo, pani Teresa. A Bogusia, Bogusława, oczywiście, Boże, Teresa była. Tak, tak, przepraszam, tak.
Już witam wszystkich, pozdrawiam wszystkich poetów i niepoetów, bo wszyscy wewnątrz w sercu są poetami, nawet ci, którzy nie piszą, a tylko czytają. Proszę Państwa, mam tremę, więc pozdrowię Krzysia Bryndę, który jest również poetą i moim kolegą ze studiów z epoki Tylko pięknej.
<laughs> A najważniejsze, że się Państwo rozpoznajecie. To jest miłe.
Ja rozpoznałam.
A. <laughs>
Miło mi. Proszę Państwa, więc nagroda, którą tu otrzymałam, pierwszą, była dla mnie wielką przyjemnością. Sprawiła to, że odważyłam się wydać tomik. Na razie jeden, teraz będzie drugi, może. I to wszystko. Życzę Państwu miłego wieczoru.
I jeszcze Pani pozwoli, bo taką popełniłam nie Teresa, tylko Bogusława Tutajewicz, tak?
Nie szkodzi. Ostatnio na konkursie, na którym też dostałam nagrodę, byłam Bogusław tutaj.
Aha.
<laughs> Dziękuję bardzo.
<laughs> Bogusława Tutajewicz. A Teresa była Pawłowska, to ta, która pierwsza tutaj wystąpiła. Pani Mirosława Pajewska.
Tego, tak?
Tak.
Dzień dobry Państwu. Wprawdzie to ja tu jestem z trochę innej bajki, no ale trudno. Także <laughs> cieszę się, że Hania Dikta dostała nagrodę, bo pisze od kilku lat i już jest świetna. No ja tutaj miałam wyróżnienie 2 lata temu i no, także pamiętam panią Martę Fox, jak mi spotkania autorskie prowadziła w bibliotece. To 3 lata już będzie temu.
W Mistrzu Słowa.
No i to było takie jedno z pierwszych spotkań, a wtedy strasznie byłam taka zestresowana i no,
Ale proszę się pochwalić, Pani Miro, jest Pani już autorką ilu książek wydanych?
to znaczy zaraz 2 książek poetyckich i jednego arkusza.
Arkusz to jest coś cieńszego, prawda?
Coś cieńszego, czyli takiego mniejszego.
Tak.
No i raz,
I laureatka, no już nie zliczymy ilu konkursów ogólnopolskich
no i ciągle jakby to jest dla mnie najważniejsza sprawa.
w życiu.
Pisanie i wszystko inne jest temu podporządkowane i dlatego jestem dzisiaj taka zmarnowana i
<laughs>
wyczerpana. No.
Dziękuję bardzo.
Znaczy pani Marto, bo te wiersze dzisiejszych laureatów też można poznać. Bo
Już były czytane, ale myślę, że pan dyrektor obiecał, że na stronie internetowej. Pani Hanna Dikta z córeczkami Karolinką, Oleńką i Zuzanną.
Dobry wieczór. Ja jestem dwukrotną laureatką Lauru Zawodziańskiego. Pierwszy raz zostałam nagrodzona rok temu i ponieważ zaczęłam pisać w sumie kilka lat temu, a wysyłać na konkursy półtorej roku temu, to właściwie nagroda tutaj w Katowicach była taką nagrodą dla mnie jedną z pierwszych i która dodała mi skrzydeł. Wydaje mi się, że to jest bardzo ważne, żeby w którymś momencie zostać zauważonym i docenionym przez kogoś. Także mam wielki sentyment tutaj do konkursu i bardzo dziękuję za docenienie.
Dziękuję i bardzo się cieszę, że dzisiaj poznaliśmy pani Latorośle. Dziękuję.
Dziękuję.
Proszę pani Anna.
Proszę. Janas. A pierwsze nazwisko przypomnę? Alochno?
Alochno Jana.
Alochno Janas.
Dobry wieczór Państwu. Ja może tak króciutko tylko powiem, ja jeszcze jestem, że tak powiem, przed debiutem, przed tomikiem, ale mam nadzieję, że w tym roku już mi się uda, bo czynię starania ku temu. Ja chciałam tylko powiedzieć, że jestem laureatką tej bieżącej edycji, dostałam wyróżnienie, natomiast w jednej z ubiegłych edycji dostałam nagrodę trzecie miejsce. I też tutaj jak jedna z przedmówczyń chciałam powiedzieć, że takie nagrody rzeczywiście sprawiają, że dodają skrzydeł, dodają motywacji i sprawiają, że to, że piszemy, że ma sens i ma odbiorców. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. A przy okazji ja sobie przypomniałam, proszę Państwa, jak 22 lata temu ja po raz pierwszy w życiu wzięłam udział w konkursie i dzisiaj, znaczy wtedy mówiłam takimi podobnymi słowami, że dodało mi to skrzydeł. Dzisiaj się, jeśli się tu można chwalić, Aniu, tak? Po to tu jesteśmy na tej scenie. Tak, dzisiaj jestem autorką 32 wydanych książek. Nie tylko poezji. Proszę bardzo.
Panów może poprosimy teraz, tak?
O, jaki skromny pan idzie. <laughs>
Tak, bo nikt mnie nie pamięta.
No ja nie będę czarować. Powiem, że zapamiętałam pana z urody i wyglądu i dlatego się uśmiechnęłam, ale no naprawdę nie pamiętam pana z nazwiska, więc gdyby pan...
Ale to tylko 2 lata było.
Tak, wiem, no ale ja jestem starszą panią. <laughs>
Piotr Zemanek z Bielska Białej.
Tak. O tak.
Z wykształcenia jestem inżynierem, z natury humanistą, dlatego piszę wiersze.
<laughs>
Bardzo dziękujemy, że pan przyjechał.
I pan Mirosław Kowalski, dobrze mówię? Tak? Proszę bardzo, tegoroczny laureat.
Dobry wieczór Państwu, nazywam się Mirosław Kowalski, przyjechałem z Mysłowic. W Mysłowicach się urodziłem, do tej pory tam mieszkam z żoną, synem, córką. Ostatnio jeszcze przybył nam na Katowickiej, też niedaleko. Ostatnio jeszcze do rodziny doszedł nam taki mały kundelek, który wabi się po prostu mały piesek.
<laughs> Czyli ma imię i nazwisko. Tak.
Dziękuję.
<laughs> Dziękuję.
Tak? A właśnie zadumałam się, ale proszę Państwa, w takich okolicznościach to ja powtarzam najczęściej dwa wersy. Z rzeczy świata tego zostaną tylko dwie. Dwie tylko. Poezja i dobroć. To wersy Cypriana Kamila Norwida. Myślę, że tak jest w życiu. Dziękuję Państwu bardzo. Dziękuję wszystkim.
Ja tylko chciałam powiedzieć, że tutaj pan dyrektor wręczał takie opracowania z dziejów Bogucic. Myśmy wydali, Dom Kultury, Miejski Dom Kultury Bogucice Zawodzie wydał takie opracowanie naukowe, które jest pokłosiem sesji naukowej, która poprzedzała otwarcie naszego Domu Kultury w Bogucicach po generalnym remoncie. Myślę, że warto się zapoznać. Mamy to w sprzedaży tutaj w Domu Kultury i poznać kawałek historii Bogucic. A myślimy też o wydaniu monografii tutaj Zawodzia. Także wszystko przed nami. Raz jeszcze bardzo dziękujemy naszym poetom. Natomiast, szanowni państwo, tak jak już powiedziałam, nie byłoby tego konkursu w tej formie, w której jest, a może nie byłoby go w ogóle, gdyby nie pani Marta. I pani Marcie za te 10 lat chcielibyśmy podarować ten wspaniały kosz. Proszę go przyjąć, bo myślę, że w tym koszu jest wszystko, co chcemy powiedzieć. Ostrożnie.
Troszeczkę sobie podtrzymam, tak. Dobrze, tak. Bardzo, jak weszłam tutaj, usiadłam obok Krystiana i powiedziałam mu, jaka piękna kompozycja, jaki piękny kosz estetyczny przy tym obrazie i jak... Tak. <laughs> Ale przez myśl mi nie przyszło, że on może być dla mnie. Dziękuję. <laughs> Bardzo dziękuję.
Woda się leje, bo bardzo mocno podlali i podlaliśmy, żeby nie zwiędły. Także naprawdę wszystkie nasze podziękowania, wszystkie nasze życzenia są w tym koszu. Chciałabym też bardzo podziękować panu Krystianowi Pryndzie.